Co ty tak pracujesz po nocach?
Planuję, jak podbić świat. A tak na serio to myślę, jak rozwinąć mój innowacyjny projekt, ale brakuje mi pieniędzy, wiedzy biznesowej i odpowiednich kontaktów.
A ścieżkę badawczo-rozwojową już masz?
No mam, a skąd ty znasz takie słownictwo?
Wiesz, ostatnio natknęłam się na akcelerator technologiczny Gliwice i myślę, że to jest dokładnie to, czego szukasz. Akcelerator, jako fundusz działający w ramach programu Bridge Alpha, inwestuje w innowacyjne projekty na wczesnym etapie rozwoju nawet do 3 milionów złotych.
Badania to nie wszystko, potem trzeba wprowadzić produkt na rynek.
Celem inwestycji jest komercjalizacja przedsięwzięcia. Akcelerator posiada szerokie kontakty, doświadczenie i wiedzę branżową, dzięki czemu pomoże Ci w tym zakresie.
Nie wiem, czy w moim projekcie jest wystarczający potencjał.
Spokojnie, oni posiadają ekspertów i mentorów, którzy już to ocenią. Odpowiadają niezwykle szybko. Zgłosić się może właściwie każdy. Przedsiębiorca, uczelnia czy indywidualny innowator. Wystarczy, że wejdziesz na stronę, sprawdzisz, czy projekt odpowiada jednej z kategorii i wypełnisz krótki formularz.